Witajcie serdecznie w naszym kolejnym odcinku. Dzisiaj postanowiliśmy przybliżyć Wam nieco tematykę nowych modeli traktorków do koszenia trawy firmy Husqvarna. Koniecznie obejrzyjcie ten film i dajcie znać, czy według Was zmiany, o których będziemy opowiadać za chwilkę, są zmianami na plus, czy raczej na minus. Dzisiejszy odcinek musimy zacząć od smutnej wiadomości. Otóż zakończyła się produkcja traktorka model TS138L, który był najmniejszym, najtańszym traktorem w gamie firmy Husqvarna. Był to traktor bez kosza i to tyle, jeżeli chodzi o smutne wiadomości, bo mamy dla Was dwa traktorki, które są zupełnie nowymi konstrukcjami. Mowa tutaj o modelu TS112 oraz TS114. Jeżeli jesteście ciekawi, co zmieniło się w tych traktorach i czym różni się jeden model od drugiego, to nigdzie nie znajdziecie pełniejszych i bardziej rzetelnych informacji niż w tym filmie. Zacznijmy może od wyglądu. Otóż design to też bardzo ważna sprawa, jeżeli chodzi o takie maszyny. My nie będziemy wydawać naszej subiektywnej oceny, ale zostawiamy to Wam. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak pod kątem wizualnym podobają Wam się nowe modele, czy są one według Was ładniejsze, czy może TS138L podobał Wam się bardziej. Jako jedną z pierwszych rzeczy, na którą warto zwrócić uwagę, to to, że praca nowymi modelami traktorków będzie dużo bardziej komfortowa i jeszcze bardziej intuicyjna względem modelu TS138L. Z uwagi na to, że w jednym i w drugim modelu, jeżeli chodzi o te nowe produkty, mamy zastosowaną przekładnię hydrostatyczną, która jest sterowana pedałami jazdy. W modelu TS138L mieliśmy hydrostat, który był sterowany ręcznie dźwignią, która znajdowała się w tej okolicy. Jeżeli chodzi o dalsze zmiany, to warto zauważyć ułożenie pedałów, bo jest to też nowość, jeżeli chodzi o firmę Husqvarna. Wcześniej w przekładniach, w traktorkach, w których zastosowana była przekładnia hydrostatyczna sterowana nogami, ułożenie tych pedałów było nieco inne. Pedał jazdy do przodu był mniej więcej w tym samym miejscu, natomiast tutaj z tyłu mieliśmy taki mały pedał, który służył do jazdy na wsteczny. Dokładnie tak samo sprawa została rozwiązana w modelu TS114 jak TS112. W nowych modelach mamy stosowanie zupełnie nowy układ tnący o szerokości roboczej 95 cm. W modelu TS114 jak i TS112 ta konstrukcja jest złożona z dwóch noży tnących, które są zamknięte w szczelnych komorach. Co ciekawe, w jednym i w drugim traktorze mamy przyłącza do węża ogrodowego, które możemy umyć. Co jest nowością, to to, że na lewy nóż i na prawy nóż mamy to oddzielnie, więc musimy tą wodę podłączać dwa razy, co zajmuje troszeczkę więcej czasu, natomiast mycie jest zdecydowanie dokładniejsze niż w przypadku starszych konstrukcji. W modelu TS114 za uruchamianie zespołu roboczego służy sprzęgło elektromagnetyczne, którego włączenie następuje przez wyciągnięcie tego przycisku, natomiast jego wciśnięcie powoduje wyłączenie noży.
W modelu TS112 mamy podobnie jak w TS138L załączanie manualne, natomiast różnicą jest to, że dźwignia umieszczona jest w tym miejscu, tuż obok dźwigni od regulacji wysokości koszenia. W starszych modelach ta dźwignia do załączania zespołu roboczego znajdowała się w kolumnie kierownicy. Jeżeli chodzi o regulację wysokości koszenia, to tutaj też mamy zmianę, jeżeli chodzi o zakres tej wysokości. Otóż w nowych modelach zakres regulacji to od 25 do 100 mm. W starszych konstrukcjach ta minimalna wysokość koszenia wynosiła 38 mm, co dla niektórych klientów było zbyt dużą wysokością. Przejdźmy w tej chwili do jednostek silnikowych, które napędzają dwa nowe traktory. Mamy w jednym i w drugim silniki Husqvarna. W jednym z nich, w modelu TS112, pracuje silnik HS413AE, natomiast w modelu TS114 mamy silnik 452AE. Pierwszą rzeczą, która zwraca moją uwagę, jest nowy sposób na spuszczanie oleju. Jest to drobnostka, która bardzo ułatwia spuszczanie tego oleju nawet w warunkach, kiedy klienci wykonują taką wymianę sami, czy pierwszą po okresie dotarcia. W starszym modelu mieliśmy taką rynienkę, ewentualnie rurkę, którą nakładaliśmy, natomiast tamto rozwiązanie było o tyle niefortunne, że bardzo często jakaś chociażby mała ilość oleju wylewała się na ramę urządzenia. Tutaj w tych silnikach mamy już zaślepkę z gumowym, elastycznym przewodem, dzięki któremu możemy wykonać wymianę oleju w własnym zakresie, nie rozlewając nawet kropelki na płytki, ewentualnie kostkę brukową. Drobna rzecz, która cieszy. Jeżeli chodzi o moc tych silników, to TS114 charakteryzuje się mocą na poziomie 9 kW, co wynosi około 12,2 konia mechanicznego. Jest to moc, która w zupełności wystarcza na koszenie trawy układem tnącym o szerokości 95 cm. TS112 ma nieco mniejszy silnik, też o nieco mniejszej mocy. Tutaj ten silnik generuje 8 kW, co w przeliczeniu na konie mechaniczne daje około 10,9 konia mechanicznego. Dosyć istotną różnicą między tymi silnikami jest fakt, że w modelu HS413AE, który jest w traktorku TS112, nie mamy filtra olejowego. Tutaj smarowanie odbywa się metodą rozbryzgową. Natomiast w 452AE, który jest montowany w traktorkach TS114, mamy tutaj silnik, który jest smarowany ciśnieniowo razem z filtrem olejowym. Kolejną nowością względem modelu TS138L, a właściwie wszystkich innych konstrukcji Husqvarna, które wychodziły do tej pory bądź wychodzą do tej pory, jest kranik paliwa. Ten czerwony element to jest coś, czego nie było w dotychczasowych modelach traktorków firmy Husqvarna. Żeby uprzedzić część pytań, które trafiały się u nas na salonie, dodamy, że licznik motogodzin jest zarówno w jednej, jak i w drugiej maszynie, natomiast samo jego miejsce jest dość mocno zmienione względem starszych konstrukcji. W tej chwili liczniki motogodzin schowane są w tym miejscu.
Natomiast jeżeli chodzi o zasadę ich działania, jest dokładnie taka sama jak w starszych konstrukcjach. Wracając jeszcze na chwileczkę do tematu sposobu przeniesienia napędu. Wspomniałem o tym, że mamy tutaj w jednym i w drugim modelu przekładnie hydrostatyczne. Warto również dodać, że zmienił się względem modelu TS138L, zmienił się również producent tej przekładni. W tej chwili przekładnię dostarcza firma Hydrogear. Dajcie znać w komentarzach, czy wiecie, jaki producent jeszcze dostarcza przekładnię do traktorków firmy Husqvarna. Ewentualnie dajcie znać, jaką przekładnię można było znaleźć w traktorku TS138L. Jeżeli chodzi o komfort pracy i ergonomię, tutaj jak przyzwyczaja nas Husqvarna, nie mamy żadnych zastrzeżeń. Fotel jest oczywiście regulowany, to jest już standard we wszystkich traktorkach. Natomiast na co warto zwrócić uwagę, to na przykład taki detal jak wziernik, za pomocą którego możemy na bieżąco sprawdzać poziom paliwa. Bez tak naprawdę nawet otwierania maski, stan tego paliwa możemy kontrolować podczas jazdy. Niestety w nowych konstrukcjach nie przewidziano możliwości montażu przystawek przednich, takich jak na przykład lemierz do odśnieżania, ale za to jeden i drugi traktor są wyposażone w zaczep tylny, za pomocą którego możemy ciągnąć przystawki takie jak wertykulator, aerator czy chociażby przyczepka. Dodatkowo, jeżeli po zakupie takiego traktorka stwierdzicie, że nie radzicie sobie z koszeniem bez kosza, dostępne jako opcja są również zbiorniki na trawę. Warto dodać, że modele jednocylindrowe traktorków firmy Husqvarna również z koszem, czyli modele bardzo popularne TC138, TS138L, również przestały być produkowane, zostaną zastąpione nowymi modelami. Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej na temat nowych modeli traktorów jednocylindrowych z koszem, koniecznie subskrybujcie nasz kanał, bo może już niebawem przybliżymy Wam też ten temat. I co? Koniecznie czekamy na Wasze zdanie na temat wyglądu tych maszyn, bo tutaj zdania są podzielone. Większość osób uważa, że nowy design wypada dużo, dużo lepiej, a my jesteśmy bardzo ciekawi Waszej opinii. Czekamy na Wasze komentarze. Do zobaczenia. Cześć.